Wyobraźcie sobie stadion pełen kibiców. Zielone i czerwone flagi powiewają na trybunach, słychać bębny, trąbki i śpiewy. Atmosfera jest tak gorąca, że aż trudno usiedzieć w miejscu. Dziś w Finansopolis odbywa się finał niezwykłego meczu. Byki kontra niedźwiedzie. Ale to nie tylko mecz. To opowieść o giełdzie, inwestowaniu i o tym, jak emocje mogą wpływać na decyzje finansowe. Bo czy wiecie, że na giełdzie od dawna mówi się o bykach i niedźwiedziach? Posłuchajcie fragmentu piosenki.
Popatrz, tu niedźwiedź, a tam jest byk. Z czym te zwierzęta? Skojarzysz mig. Odpowiesz z giełdą, bo ty już wiesz, na giełdzie jeden i drugi zwierz.
Sędzia gwiżdże i zaczyna się mecz. Zielone byki ruszają z impetem. Już w piątej minucie pada pierwsza bramka, potem kolejna i jeszcze jedna. Wynik trzy zero. Kibice byków szaleją ze szczęścia. Komentator woła: Byki są jak hossa na giełdzie. Tylko w górę. Bo właśnie tak nazywa się czas, kiedy ceny akcji rosną. Hossa, wszystko idzie w górę. Ludzie cieszą się i wierzą, że tak będzie zawsze. Ale trener byków popełnia błąd, postawił wszystko na atak. Nie dba o obronę, nie martwi się ryzykiem. A kto w inwestowaniu zapomina o ryzyku, często przegrywa. Druga połowa zaczyna się spokojniej. Niedźwiedzie czekały cierpliwie i teraz kontratakują. Bo tak jak na giełdzie, po każdym okresie hossy przychodzi też bessa. Piosenka mówi o tym tak.
Byk, kiedy hossa i akcje rosną, jak małe dzieci lub kwiaty wiosną. Wtedy na giełdzie zielono wszędzie i wszyscy mówią, że dobrze będzie. Niedźwiedź, gdy akcje upadły nisko, a tam na giełdzie czerwone wszystko.
Zmęczone byki nie dają rady. Pada pierwszy gol dla niedźwiedzi. Potem drugi. A w końcówce meczu rzut karny i remis trzy do trzech. Stadion eksploduje emocjami. I właśnie tak wygląda giełda. Raz zielona, raz czerwona. Raz górka, raz spadek. Raz hossa, raz bessa. Po meczu dziennikarze pytają trenera niedźwiedzi: jak pan to zrobił? Przecież nikt w was nie wierzył. A on odpowiada spokojnie.
W piłce, tak jak w finansach, nie można dać się ponieść emocjom. Kluczem jest dywersyfikacja, tak jak w drużynie, gdzie potrzebni są i napastnicy, i obrońcy. Na rynku też musisz mieć różne inwestycje. Dzięki temu nie przegrasz wszystkiego, gdy jedna rzecz zawiedzie.
To bardzo ważna lekcja.
Nie wkładaj wszystkich jajek do jednego koszyka. Czego nauczył nas mecz byków i niedźwiedzi? Że chciwość i brak rozwagi mogą doprowadzić do porażki. Że cierpliwość i mądra strategia mogą odwrócić losy gry. Że inwestowanie, tak jak piłka, wymaga drużyny, obrony, pomocy i ataku. A piosenka podsumowuje to najlepiej.
Skocz z nami w trampki, w inwestowanie! Nie ma tajemnic, już oszczędzanie! Trampki na giełdzie i wszystko wiemy, gdy finansami zarządzać chcemy! Podatki, zyski, ryzyko, straty, akcje, waluty, rynki, lokaty.
A ty, gdy patrzysz na byki i niedźwiedzie, pamiętaj, giełda to gra emocji, ale mądry inwestor nie daje się ponieść. Uczy się, ćwiczy i buduje swoją drużynę finansową krok po kroku. A teraz zapraszamy Cię do zaśpiewania razem z nami całej piosenki.
Popatrz, tu niedźwiedź, a tam jest byk. Z czym te zwierzęta skojarzysz mig? Odpowiesz z giełdą, bo ty już wiesz, na giełdzie jeden i drugi zwierz. Byk przeciwnika na rogi bierze, unosząc w górę, wygrywa zwierzę. A gdy zaś niedźwiedź zły atakuje, w dół swoje łapy zawsze kieruje. Skocz z nami w trampki, w inwestowanie! Nie ma tajemnic, już oszczędzanie! Trampki na giełdzie i wszystko wiemy, gdy finansami zarządzać chcemy! Podatki, zyski, ryzyko, straty, akcje, waluty, rynki, lokaty. Poznaj mentorów, daj sobie szansę i ty potrafić możesz finanse!
Byk, kiedy hossa i akcje rosną, jak małe dzieci lub kwiaty wiosną. Wtedy na giełdzie zielono wszędzie i wszyscy mówią, że dobrze będzie. Niedźwiedź, gdy akcje upadły nisko, a tam na giełdzie czerwone wszystko. Wszyscy są smutni, bo to oznacza, że trudno będzie znaleźć bogacza.
Skocz z nami w trampki, w inwestowanie! Nie ma tajemnic, już oszczędzanie! Trampki na giełdzie i wszystko wiemy, gdy finansami zarządzać chcemy! Podatki, zyski, ryzyko, straty, akcje, waluty, rynki, lokaty. Poznaj mentorów, daj sobie szansę i ty potrafić możesz finanse!
Być inwestorem albo maklerem, z wykresów umieć odczytać wiele. Media i rynki w swój świat wciągają. Giełdy kolory ciągle zmieniają. Ludzie na giełdzie akcje kupują, a te zwierzaki wciąż się siłują. Niechaj pamięta to każdy smyk. Bessa to niedźwiedź, a hossa byk.
Skocz z nami w trampki, w inwestowanie. Nie ma tajemnic, już oszczędzanie. Trampki na giełdzie i Wszystko wiemy, gdy finansami zarządzać chcemy. Podatki, zyski, ryzyko, straty, akcje, waluty, rynki, lokaty. Poznaj mentorów, daj sobie szansę i ty potrafić możesz finanse!